Po pierwsze, stabilność legislacyjna, przejrzystość prawa, niskie, proste podatki i jasne zasady gry. Uważam, że to jest sprawa kluczowa. Po drugie, dobrowolny ZUS, chorobowe płatne od pierwszego dnia, czy powrót do starego rozliczenia składki zdrowotnej. To szczególnie dla jednoosobowej działalności gospodarczej sprawa bardzo ważna. I trzecia rzecz, kodeks pracy, który działa według zasady ochrony i elastyczności, modernizacja, dostosowanie do współczesnych realiów, pozyskiwanie pracowników, umiejętne przygotowanie ich na rynek pracy, czyli też edukacja. Te sprawy chciałbym, żeby były najszybciej zrealizowane. Mamy konkretny plan, konkretny pomysł i koniec dyktatury urzędów, które często niszczą polskiego przedsiębiorcę.